Co, co tu się czas nalicza? Y, to w takim razie siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali i y, na naszym kanale i czas leci.
W naszym kanale!
Co się stanie, jak ten czas się skończy? O co tutaj chodzi?
A wiesz co, kochanie, on idzie w drugą stronę, on się nie kończy, on się nalicza.
Aha, a, a to spokojnie, możemy powolutku. Tak w ogóle to e, przy okazji siemanko, słuchajcie, jesteśmy bardzo mali znowu. Jesteśmy znowu mikroskopijni i z tego, co wydaje mi się, to chyba jesteśmy w jakiejś szufladzie. Czy, czy to wygląda na szufladę? Tak, to jest talerz z jedzeniem.
No to przepraszam bardzo, czy w szufladzie powinien być talerz z jedzeniem?
E...
Jeżeli chcesz, żeby ci się robaki tam...
O, może to jest piekarnik? E...
A wiesz, to tu jest mleko na pewno, zauważyłam. To są płatki chyba. Um,
Ogólnie to tak, y, znowu szukamy guzika. Czy tu jest guzik? Nie, tu można do, wejść do miski. Zobacz, była dziura w misce i jesteśmy w misce teraz.
więc przepraszam bardzo, dlaczego ty stwierdziłeś, że to jest, kochanie, ta szuflada?
Y, nie wiem, jakoś tak mi przyszło do głowy. Ale słuchaj, musimy znaleźć guzik znowu. I to jest znowu mapka z szukaniem guzika, tylko tym razem w małej kuchni. Więc mam nadzieję, że słuchajcie, łapkę w górę zostawiliście pod tym filmem. Mam nadzieję, że e, zostaniecie do samego końca. E, zobaczycie wszystkie poziomy. A póki co, czy na szczycie tej łyżki może być jakiś guzik, jak myślisz?
Wiesz co, nie wiem, ale zauważyłam, że w momencie, kiedy już wejdziesz tutaj, przepraszam, jak, jeżeli zejdziesz z jakiejkolwiek mm, tutaj jakby tej struktury, to nie możesz wejść y, ponownie.
Pyk, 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 pyk. Aha, czyli...
Czyli ja już nie mogę wejść na przykład do tej miski, y, więc to mnie troszeczkę martwi. Tutaj jest y, jakieś sztućce chyba.
Eee... Tu jest solniczka.
Y, zauważyłeś, że tutaj można wejść jak, jak, tak jakby pod... Um, nie wiem, jak to może określić.
Ej, ale tu są normalnie te drabinki. Można tutaj wchodzić.
No, ja nie mogę, wiesz?
Wspiąć się.
Tam tylko są drabinki, ale... O, znalazłam.
E, gdzie?
Tutaj.
O, okej. To było, to było bardzo proste.
Gratulacje!
Klik.
E, drugi tutaj poziom to są ciasteczka.
No dobra. E, w takim razie ja od razu idę do ciasteczek. Prawdopodobnie gdzieś tu w ciasteczkach będzie jakiś, e, jakiś guzik albo...
Pamiętaj, że ta gra chce, żebyś ty myślał, że tam jest guzik, także...
No tak. Oni nas będą trollować przez cały ten czas. No dobra, w takim razie tu jest mleko. Czy w mleku mogłoby być coś? Nie wiem. Tu jest wielkie mleko. Do tego wielkiego mleka bardziej. Czy jest do niego jakieś wejście? O, jak nie... Ej, tu coś jest. <gasps> Da się pod mlekiem przejść. Nie wiem, po co by to było do nam potrzebne, ale da się. Plus, po tym też się da? Czy to tylko...
Tak, wiesz co, tutaj można wchodzić pod jakby te struktury, pod te przedmioty, tylko że nie mam pojęcia jak, ponieważ niby można się położyć, ale to strasznie jakoś tak, no nie ma tej takiej, mm, jakby wiesz, co się robi.
Nie no. W sensie położyć, położyć się nie możesz, ale niektóre mają całą ścieżkę taką udostępnioną.
Tu nic nie ma. Tak, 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 tutaj są ścieżki, tylko że nie wiem, w jakim celu może by one były.
E, tutaj? Na ten talerz może trzeba jakoś wejść, może sparkurować.
A nie wiem, to powodzenia w takim razie, ponieważ ja nawet nie próbuję parkurować, bo wszyscy wiemy, jak to się skończy.
Chociaż y, osoby, które oglądają nas od początku, y, mogą przyznać, że się troszeczkę polepszyło w moim przypadku.
Odrobinkę, odrobinkę, tak troszeczkę, maciupcio.
He, odrobi- odrobinkę? Przepra- przepra- przepraszam bardzo, ja kiedyś nie potrafiłam po prostu nawet skoczyć z jednego klocka na drugi, bo spadałam. A teraz to normalnie na trzy jestem w stanie.
No dobra, napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że gaenali się poprawiła w parkurze, czy nie. E, a my tutaj, wiesz co, ja tutaj nic nie widzę.
A, no wiesz co, ja również nic nie widzę.
Jest, mam!
O, gdzie?
Tu, na ciastkach.
Okej, w takim razie to było tam, gdzie było.
Możesz tu sobie wskoczyć.
Um,
Właśnie o tak, o tak. Z tego, z tego czegoś.
od tego czegoś?
O, z tych pyćków. Jak nie z tego, to z tego tutaj. Ja tu z tego wskoczyłem chyba.
Okej, właśnie to mnie strasznie irytuje.
Ale nie, wy-, wystarczy z pół płytki.
A! Dobra.
O, tu zobacz, o tu jest guzik. O, w tym miejscu. Yy, pyk. Uuu, deser.
Co?
Patrz, jesteśmy wisienką na torcie.
O, uroczo!
Yy, trochę, trochę oczy mnie bolą od, tych, od tego tutaj dookoła oświetlenia, no ale dobra.
Ale bardziej mnie martwi... A wiesz co? A mnie martwi um, jakby przestrzeń, jaką musimy sprawdzić, bo zobacz, to jest mnóstwo, mnóstwo miejsca i jest mnóstwo klocków, na których może być guzik.
Może da się do deseru wejść.
A chciałbyś być...
Mm.
Hej, czy ty chcesz być zjedzony przez kogoś?
E, nie, ale może w środku jest jakaś niespodzianka, wiesz, tak jak jest wisienka na to... Mam guzik.
Gdzie?
To było super łatwe tutaj.
O!
Uwaga.
Wow!
I klik. What? Czy to jest... To jest kosz z owocami.
Owoce i warzywa, dokładnie.
Kto razem z owocami trzyma wielkiego kabaczka albo ananas?
Przepraszam bardzo, też pytanie do widzów. Czy wy nazywacie cukinię cukinią, czy kabaczkiem? Bo po prostu w momencie, kiedy Czoklet powiedział, że cukinia dla niego jest kabaczkiem, to ja nigdy nie usłyszałam słowa kabaczek.
U mnie zawsze się wszyscy mówią, że to jest kabaczek.
No to jest, hej, to jest urocze słowo, to ci przyznam, ale kabaczek?
No tak.
Placki z kabaczka?
A kabaczek to nie jest to fioletowe?
A nie, kochanie, to jest...
Bo cukinia jest zielona, a kabaczek jest fioletowy.
Tak, tak, ale to nie nazywa się kabaczek, to się nazywa bakłażan.
A, to może... A to ja już nie wiem. To, to ja, ja, ja już nie wiem, co jest co.
Wiesz co, to ja nawet nie pytam się ciebie w takim razie.
<laughs> Ja już nie wiem, co jest co. Czy kabaczek to jest cukinia, czy kabaczek to jest... Nie wiem. E, tu coś jest.
Kabaczek według...
Patrz, tu jest coś ukrytego.
A ja też tutaj zobaczyłam coś ukrytego.
E, do środka da się jakoś może wejść? E, masz tu jakiś guzik czy coś?
Nie, ale boję się, że tutaj jest w najprostszym miejscu, w którym się da, e, będzie guzik.
E, Okej, poczekaj. O, widzę, że też taką troszeczkę ukrytą miejscówkę znalazłaś.
Tak, odkryłam, jednakże mam troszeczkę problem, ponieważ czoklet chyba się stąd nie da wyjść.
Jak to nie? Tutaj, zobacz, o tędy.
Tędy się da? Okej, bo już się przestraszyłam, że nie da się.
E, a może się... A...
Czoklet, utknęliśmy tak jak wcześniej! Wiesz, co się... <gasps> Wiesz, co się wydarzyło w takim razie? To nie jest mapka o guzikach i o owocach, to jest mapka o takiej muszce owocowej, która została um, tutaj wy...
Co?
Z- ukryta.
Well...
Um, to co robimy?
E,
Po prostu zostajemy tutaj i czekamy, aż... aż...
S. Tak więc oficjalnie nic się nie wydarzyło. E, jakby bez żadnych problemów.
Um, nie, po prostu jesteśmy tą okropną muszką owocową, która została e, w pułapce i jakoś...
Ale ją uwolnili.
Nie, po prostu ona sama się uwolniła i to jest, wiesz, to jest w momencie, kiedy twój stary próbuje teraz z taką kolejną gazetą latać i próbować ją zabić.
Z, z, z kapciem, z kapciem.
Nie, że mi się to kiedykolwiek pojawiło. Tak, no, nie, przepraszam, mój gazetą, więc nie wiem, jak, jak u ciebie to w domu bywa.
U mnie, u mnie z kapciem, u mnie z kapciem.
Nie, u mnie tylko i wyłącznie gazeta, albo był przeklęty moment, kiedy były lepy, ale to były smutne sytuacje.
Yy, lepy na muchy to jest najgorsza rzecz, jaka istnieje.
Lepy są ohydne! Dokładnie, zgadzam się z tym.
Yy, mam, mam, mam guzik, mam guzik, mam guzik, chodź, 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 chodź.
Gdzie? Hej!
Tutaj, patrz, tu był.
Nigdy byśmy tutaj nie weszli, bo byśmy się bali, że też utkniemy.
No, no przecież wszedłem. E, o, <gasps> jesteśmy na piekarniku.
A czy ja mogę pójść się spalić?
E, dlaczego? Chodź do, o, do garna, do gar, do gara, do gara, do gara, do gara, dawaj, do gara.
Ale nie, czoklet, jeżeli tutaj gra chce, żebyś wszedł do gara, to prawdopodobnie to jest właśnie nie na pewno w garnku.
E, nie trafiliśmy do gara, tylko... Nie, to jest, trafiliśmy do gara, no dobra, bo to było takie podejrzane trochę. Ale tutaj nic nie ma, wiesz? Chyba. A może jest?
Na palniku gdzieś może być, ponieważ tu ten czarny kolor...
Jakiś... Jakiś guziczek?
Poczekaj, czy tutaj na tej mapce również e, są e, wszystkie przyciski w tym samym kolorze?
Wydaje mi się, że tak.
Czyli jaki to był? Drewniany czy kamienny?
To jest drewniany, wszędzie jest drewniany guzik.
Jesteś pewien?
Tak.
Okej, w takim razie będzie nam go o wiele łatwiej znaleźć, ponieważ tutaj wszystko jest ina- inne.
Dobra, w jednym garu byliśmy, teraz do drugiego gara. Proszę bardzo. E, o, to jest wodnisty gar.
A...
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy... O, wiesz co, ja obstawiam... Mam dziwne... Coś mi tak... Śmierdzi mi tu guzikiem. Chyba...
O!
O, to ty się paliłaś. To spalenizną mi śmierdziało, a nie guzikiem.
A... Przepraszam bardzo!
<laughs>
Hej, ja próbowałam zobaczyć, czy może w ogniu gdzieś są, a ty mnie tutaj tak perfidnie brzydko o, o, oceniasz.
Myślisz, że mogłaby być pod wodą?
Mogła być, oczywiście.
No to uwaga, uwaga. Pod wodą guziczek, guziczek pod wodą, pod wodą.
Czy to jest guzik, który lubi się kąpać w basenie pełnym um, bólu i cierpienia?
Nie wiem.
Więc sprawdź, bo tam, tak w ogóle ty się tam nie palisz, przecież tam jest na pewno gorąca woda bardzo.
No nie wiem, jakoś mnie tak nie rusza, wiesz?
A, w takim razie może to jesteś zrobiony z jakiegoś dziwnego materiału.
Ej, a tu są drabinki, ale tu nie ma guzika.
No to mówiłam ci, że w gar, gar jest zbyt prosty do ogarnięcia tutaj tego guzika. On jest na pewno gdzieś e, na zewnątrz. Czoklet znalazłam!
Gdzie?
Serio! To jest kompletnie nigdzie tam, gdzie się, yy, gdzie, no właśnie nawet mnie nie widzisz.
Gdzie ty jesteś?
Yy, jesteś tutaj, o tutaj, o musisz przejść na drugą stronę calusieńkiej mapki.
A, widzę. Nie mów, w samym rogu.
Tak. Tak. I nawet nie tutaj, gdzie jest, yy, gdzie są te wszystkie przedmioty.
A, hej, to, to ma trochę sens, bo to jest taki włącznik może tej.
Ej, ej, czyli on, zobacz, on jest on nie jest drewniany.
Mówiłam ci, że jest kamienny.
Ach.
Wydaje mi się, że jest kamienny. Tutaj mamy ciasto.
No dobra.
Wow, hej, jestem pewna, że albo jest on tutaj gdzieś, bardzo, bardzo blisko, albo jest bardzo, bardzo y, nisko, czyli gdzieś tutaj, zobacz.
Pod polewą gdzieś pewnie. Pod wisienkę. Tu są drabinki.
Czy jak ja tam wejdę, to, to utknę?
A, drabinki są po wszystkich, ze wszystkich stron tutaj widoczne.
Czy ja utknę, jak tam wejdę?
E, gdzie?
Na sam dół.
Na sam dół? Nie, nie powinnaś.
A, nie powinnam, ale zawsze jest ten... Um...
Trzeba każdą wisienkę z każdej strony zobaczyć. Bo na którejś może coś być.
Hej, ale to jest tak jak w prawdziwym życiu. Każdą wisienkę też musisz obejrzeć z każdej strony, jeżeli...
Czy nie ma robaka?
Tak, absolutnie. Zjadłeś kiedyś robaka?
E, mam nadzieję, że nie.
A, powiem ci...
Chociaż wiele razy zjadłem takie, które miały dziurkę.
A, nie no, to w moim przypadku, pamiętam jak mieliśmy śliwki jeszcze w sadzie, to zawsze otwierałam te, te śliwki, czasami były smutne niespodzianki.
E,
Znalazłeś przycisk, prawda?
mam guzik.
Gdzie?
Tutaj.
To gdzie ja tam, jak ja tam wejdę?
E, nie ma tu drabinki?
Chyba nie, poczekaj, będę musiała to znaleźć, e, ponieważ znowu prawdopodobnie utknęłam.
Musi być jakaś. I mówiłem, trzeba sprawdzać. Trzeba sprawdzać te wisienki. Trzeba.
O, tutaj!
Proszę bardzo, klik. No nie. Ej, przynajmniej gary pozmywane.
Ojej.
Okej, może być. Przynajmniej gary pozmywane. Jakby mi kazali tutaj gary myć, to ja bym się tutaj wkurzył.
Przepraszam bardzo, to jest najwyraźniej dom kobiety albo mężczyznowy, który jest ogarnięty.
Czy my możemy stąd wyjść? Ej. Czy da się stąd wyjść?
Tak, wodą.
A, no tak, i tam jest drabinka. Ej, to mamy dużo większą mapkę.
Ale poczekaj najpierw... Hej, najpierw sprawdź, czy tutaj nie ma na pewno niczego.
Okej, wiesz co, ja mam pomysł.
Jaki?
Ja podejrzewam, że guzik mógłby być po prostu w kranie.
Wiesz co, ja podejrzewam, że guzik mógł być tutaj gdzieś na samym dole, ponieważ pierwszy instynkt to jest, okej, na pewno go tutaj nie ma, musisz pójść na górę, a jednak z drugiej strony uważam, że mógłby być gdzieś tutaj.
A, dobra, tu chyba nie ma.
Chociaż, jeżeli guzik jest kamienny, to od razu byś nam się rzucił tutaj w oczy, a tutaj niczego raczej nie ma.
Jesteśmy... E, ja tu mam command blocka. E, command block sobie stoi.
What?
Chyba twórcy mapy tak średnio dopracowali ją, bo jest dużo miejsc, gdzie można utknąć i e, jakby jest command block na widoku.
Wiesz co, właśnie, jeżeli jest tam command block, to może on jest um, tajemnym command blockiem.
Guzikiem chyba... No nie wiem. No nie wiem, tak, tak, tak średnio bym powiedział. O, może tutaj za doniczką. E, nie, tu za doniczką nie. Dobra, szukamy dalej. Tu jest jakiś ser, czy cokolwiek to jest. E,
I co z tym serem?
e, I tu jest... E, o, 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 mam dwie guziki.
Co?
Dwa guziki. Chodź tutaj na półkę do mnie.
Ale gdzie ty jesteś w ogóle?
Na zewnątrz.
Na, na zewnątrz? Ale
No w sensie poza tą, tą.
jesteś na... Um, na blacie?
Blacie. No, no tak, to jest jakaś półka z jakimiś dziwnymi pudełkami. Gdzie ty jesteś?
Ach, widzę, tam obok są kwiaty.
E, tak, tak, zapraszam tu do mnie.
I jesteś pewien, że te guziki cokolwiek robią, a nie są dekoracją?
Właśnie nie wiem, tu są jakieś dwa guziki. Jest jeden, który nic nie robi i...
Aha.
I drugi, który...
O, <gasps> który cię przeniósł!
Okej, to jest bardzo dziwne. E, czy to jest... Teraz jesteśmy w piekarniku dopiero. Czyli teraz tak, czekam na ciebie, jesteś? To jest level ósmy. Czy gdzieś... E, mam guzik.
Gdzie?
<laughs> Nawet się nie musiałem starać.
Czekaj, ty masz tutaj naprawdę jakieś dobre oko.
Chodź tu do mnie. Hej, ja jestem dobry ogólnie w takich mapkach.
Masz nowe okulary?
E, no nie, jest, bez okularów jestem. E, ale będę miał. Na Instagramie się na pewno wami podzielę, jak będę miał. E, e, płatki.
Płatki!
Czy my jesteśmy teraz... Nie, myślałem, że jesteśmy w płatkach śniadaniowych, a, a te płatki są po prostu na górze. Hej, to było za łatwe z tym guzikiem.
Nie, po prostu ty masz dobre oko, tak jakby naprawdę...
E, czy to są mrówki?
A...
Czy oto? To są chyba mrówki, które się zaczęły zajmować e, płatkami.
Uuu. Wiesz co, to w takim razie ta kuchnia, ja ci mówiłam, że ona jest jakaś bardzo podejrzana. Chyba ktoś tutaj nie sprzątał od długiego czasu.
No, w zlewie było przynajmniej poz pozmywane, więc ja nie wiem.
A może wiesz, może to jest ten typ człowieka, który ma wszystkie plastikowe albo papierowe te naczynia i nie, nie, nie myje ich, po prostu tylko wyrzuca od razu.
I, i wyrzuca.
Tak. Ja podejrzewam, że tak mogło być.
Poczekaj, co my tu mamy? A, to są, to są płatki rozrzucone. Może gdzieś w tych płatkach właśnie. E, tu nie, tu nie. E,
Gaenali znalazłem przycisk.
mam guzik. W płatkach.
No to w takim razie, hej, naprawdę to te nowe okulary będą ci bardzo, bardzo pomocne w takim razie.
Zapraszam. E, gdzie jesteś? A.
Idę, idę, już do ciebie toczę.
Okej, zapraszam. Były w płatkach, tylko że schowane i po prostu...
To są takie kolorowe płatki, takie, które mają najwięcej cukru i są strasznie, strasznie okropne.
E, czekaj. Chyba zgubiłem ten guzik. Nie tu.
Czoklet, przestań, gdzie go miałeś?
Tutaj chyba. Tutaj, tak. Klik. E, kitchen chess. Kitchen chess?
Kitchen... What? Co, czym jest kitchen chess?
Co to jest kitchen chess? E, to są szachy?
Szachy kuchenne?
Kuchenne? E, to jest kolejna... E.
Pułapka.
Do widzenia.
To była pułapka na elfa przez... Hej! Hej!
Na mol... Takie, wiesz, małe elfy jak mole kuchenne. Wpadły w pułapkę i proszę bardzo, widzicie?
I tak mnie zostawisz?
E, czy to jest guzik? Myślałem, że to jest guzik. E, Gaenali? Właśnie tam, gdzie biegłaś. Dokładnie tam, gdzie biegłaś.
O, to w takim razie to były, wiesz, moje, um, moje elfickie uszy po prostu.
Tak, twoje molowe uszy.
A, hej!
Jesteś teraz od, od teraz jesteś molem spożywczym, który w pułapki wchodzi, wpada.
Hej! Ale to tak ładnie było, na cukrowy taki był zapach i w ogóle takie kolory były kolorowe, więc myślałam, że to może...
No widzisz, no widzisz, to typo, to jest coś, co by typowy mol powiedział. E, tu mnie wygląda na jakiś e, parkour.
Czoklet, czy ty zauważyłeś, co to ma być?
Czy to jest parkour?
Um, czy możesz mi powiedzieć, co się dzieje na dole? Czy jak jesteś na dole, to to już dla ciebie koniec?
E,
Ponieważ ja, mi się tam bardzo podoba, a ja bym tam poszła.
ojoj, poczekaj. Hop. O.
O!
To ja sobie zeskoczyłem i...
E, nie możesz zeskoczyć, tak?
W ogóle jest teraz ciemno, zauważyłaś?
Moim poszu- Tak, bo wyłączyliśmy lodówkę!
Jak?
No bo y, chyba ginąc. Poczekaj, spróbuję umrzeć jeszcze raz.
E, wiesz co, to jest, to był chyba po prostu Night Vision.
Um,
Ja się pytam w takim razie, kto zezwolił, żeby taka mapka była na marketplace, która jest tak zepsuta?
a może my po prostu jesteśmy niedopracowani.
E. Ech. Myślisz, że gdzieś tutaj na dole może być?
Um, nie jestem do końca pewna, powiem ci szczerze, ale naprawdę tutaj jest mnóstwo miejsc, gdzie o, można spaść. Nie, <laughs> nie chciałam tego powiedzieć.
No, no ja, ja, ja właśnie jestem tutaj na dnie i szukam może, czy ten guzik gdzieś na dole nie jest, ale chyba nie.
Chodzi...
Chociaż jeszcze się przyjrzę, bo tam jest taki parkour, przez który trzeba przejść i trochę mi tak średnio.
Wiesz co, ale ten parkour może być podejrzany, czyli o, zobaczcie, tu jest parkour, który trzeba przejść, a tak naprawdę mm, przycisk będzie tam, gdzie się respawnujesz.
Ej, chwila, czy ja tu... Nie, przez chwilę myślałem, że widzę tu guzik. No dobra, no to może na dole gdzieś tutaj rzeczywiście.
Tu jest za dużo tak naprawdę miejsc, gdzie ten guzik może być, moim zdaniem.
Może tu na lodzie? Myślisz, że na śniegu mógłby być guzik?
Nie wiem, powiem ci szczerze, że naprawdę tutaj jest tak mnóstwo przestrzeni, że może być on wszędzie.
No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Hop, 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 hop.
Czoklet znalazłam!
Y Gdzie?
Tak jak ci mówiłam, pamiętasz, co ci powiedziałam?
Że co?
Że będzie na spawnie.
Był na spawnie?
Tak.
A gdzie jesteś?
Na spawnie. <laughs>
<laughs> Wow! <laughs>
Weź się zabij.
No nie, no gdzie?
No, chcesz to tak parkurować do mnie?
No idę do ciebie, jesteś na spawnie, to idę do, idę do spawn. Spawn był... Nie jesteś na spawnie?
Jestem na spawnie.
Ja, ja widzę spawn i nie macie.
No, widzę przez emeralda tutaj jest spawn.
E, poczekaj, tu gdzieś? E, na lodzie się pojawiliśmy i tutaj cię nie ma.
Nieprawda, tu jest emerald, na którym się pojawiasz.
A tam się nagle pojawiłaś tak z znienacka. Już do ciebie idę.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Hop, hop, hop.
No pośpiesz się, no, ja chcę już naciskać.
No już idę. No już biję. No, możesz nacisnąć w sumie.
A co, zostawiać tak ciebie, perfidnie?
E, ja tutaj sobie poradzę.
Jesteś pewien?
Tak.
A ja chcę ci pokazać... A, wiesz co, powiem ci tak, jak tutaj już skoczysz do tego guzika, to już z tego nie wyskoczysz, więc...
Więc oby to był ten guzik.
Ice cream. O, teraz lody!
Okej. Okay. E, będzie brązowy buzik, będzie brązowy guzik na brązowym. E,
A nie, wydaje mi się, że cały czas były kamienne, więc tutaj również będzie kamienny.
dobra, czy tu jest... Tutaj nic nie ma. Czy tutaj gdzieś? Tu jest jakaś dziurka? Nie. Ej, tu jest dużo takich ukrytych miejsc, gdzie wygląda, jakby miał być guzik, ale...
A wiesz, co jest najbardziej nieukrytą rzeczą, którą można w ogóle mieć?
E, znalazłaś?
Nie. Ja chcę tylko i wyłącznie powiedzieć, że najlepsze lody to jest, to jest miętowy z czekoladą i to tyle.
Może być.
Nieprawda, to są najlepsze lody!
Najlepsze są cytrynowe.
A, okej, dobra. Tutaj do, dobry argument, dobry argument.
Wiesz co, to jest najgorsza mapka z tych wszystkich, na których byliśmy. Naprawdę. Tutaj jest tak bardzo... No, oczopląsu można dostać.
Mhm, to się zgadzam.
Wszystko wygląda dokładnie tak samo i... Hej.
Co?
Ta mapa mnie słucha.
Ta mapa mnie słucha, chodź do mnie. Zgadnij co, znalazłem guzik.
O, w życiu byśmy go tutaj nie znaleźli, hej.
Akurat łazimy i szukamy, a tu nagle się oka- nagle w momencie, kiedy zacząłem narzekać, to się pokazał guzik. No dobra, jesteśmy... Ej, czemu, czemu ta kuchnia jest teraz normalnych rozmiarów?
W jakiejś teraz... Y...
Co to za scam? Aha.
Wiesz co, nie mam zielonego...
I mamy miliardy guzików.
Mam pojęcia, tak.
Ale to tylko kamienny. Tylko kamienny działa, więc trzeba tutaj...
Znaleźć tylko i wyłącznie kamienny, tak?
Tak, może za... Tutaj gdzieś? Za tymi półeczkami może? To może wszystko się może zdarzyć w takiej sytuacji. Może tu gdzieś?
Wiesz co, ja się zastanawiam, czy można tutaj może gdzieś wejść na dół i na dole będzie na przykład bardziej widać niż um, na...
Wiesz co, ja myślę, że to może być za jakimiś regałami.
Tak, ja jestem również za regałami i na razie tutaj nic nie widzę.
Nie widać tu żadnego guzika.
Nope. Ale chociaż ta mapka jest o wiele, wiele y, fajniejsza pod kątem tego, że...
Może do zlewu można wejść.
Pod kątem tego, że po prostu tutaj, wiesz, nie jest, nie ma oczopląsu, naprawdę.
Spróbujmy. Tu na górze. Ja chyba wiem, gdzie może być.
Gdzie?
Czy gra nie każe nam wskoczyć o tu? Czy jest tu jakiś guzik? A, nie.
Znalazłeś?
Ale mo...
O, ja znalazłam!
Gdzie?
Tutaj jest guzik.
Gdzie?
Tutaj o!
E, jesteś pewna, że to jest ten?
I nie wiem, zobaczymy.
Pokaż.
Tak.
Aha, no to to było, to było dużo, dużo prostsze.
Z- Przepraszam bardzo! Jak ja znajduję guzik, to nagle to jest dużo prostsze.
To jest te, a jakie żyrandole zawaliste.
No śliczne są, rzeczywiście są bardzo, bardzo ładne.
O, o, ale mi się podobają. I ja chyba wiem, gdzie jest guzik.
Gdzie?
Od razu, od razu wiem, gdzie jest guzik. E, za tymi obrusami przy stolikach.
Za tymi obrusami przy stoli...
Na, na, przy stolikach są takie obrusy, tak.
Jesteś pewien?
I tam można postawić guzik i go nie będzie widać.
Okej, w takim razie sprawdzamy wszystkie obrusy.
Trochę to zajmie, ale musimy sprawdzić.
Wiesz co, mi wydaje się, że to by było zbyt proste.
Ja myślę, no właśnie nie, to nie jest coś, co każdy, do, każdy na to przyjdzie, każdemu przyjdzie do głowy pomysł na takie coś.
Mi się wydaje, że to jest właśnie coś takiego oczywistego, oczywistego.
Chwila.
Hmm.
Mam!
Gdzie?
Mam guzik.
Pod tą, tą? Pod tymi sufit...
Tak, tutaj, zobacz, stąd jakoś jakimś cudem udało mi się wypatrzeć.
Gdzie? Gdzie? Ja jej wciąż nie widzę.
Tu, o tu, o tu. Tylko nie wiem, jak do niego... He, he.
A!
Dobra, jest.
Hej, ale poczekaj, w takim razie one nie były na tych stolikach, gdzie mówiłeś.
No właśnie nie, miałem, nie miałem racji.
Crab tank, czyli...
Crab tank, czyli w wodzie. O, tam są kraby na dole!
Tak. O, krabi... O, rzeczywiście. Wiesz co, nawet nie wchodzę do tej wody. Ja jestem pewna, że to nie jest w wodzie.
Jesteś, myślisz, że to na powierzchni jest?
Tak.
Na którymś z tych krzaków?
Tak.
Okej. W takim razie ja zobaczę ten zielony. Też tak myślę. Twórcy mogą być trochę takim trolem i dać go właśnie gdzieś w takim nieoczywistym na spawnie.
Mi się wydaje, że on jest gdzieś na spawnie, powiem ci szczerze.
Nie, no ja myślę, że na którymś z tych roślinek.
Mhm.
Hop, oj, hop. Aha, tam się nie da wejść wyżej. No to tu raczej nie.
Ja jestem pewna, że jest gdzieś na, na spawnie.
Bo może być pod wodą, prawda? Może być zalany wodą.
Mm, raczej tak. Może tak być.
Czekaj, przyjrzę się dokładnie tutaj z powierzchni, czy nie widać jakiegoś guziczka, ale tu jest bardzo dużo, e, bardzo dużo stone'a, więc to nam nie pomoże.
Właśnie wydaje mi się, że to jest coś kwestia, wiesz, gdzieś na stołnie. Na pewno tutaj y, z tymi, um, nie wiem, ja uważam, że to jest gdzieś na spawnie i na stołnie.
Okej, no to szukaj. Mam nadzieję, że szukasz. Ja tutaj obtoczę sobie niektóre z tych kwiatków dla bezpieczeństwa. Może w krabie.
Myślisz?
No, w sumie skoro są tutaj kraby. Chwila, tu jest wejście do... Da się tutaj wejść do kraba? Tam nie ma, nie było guzika, ale... Ten... Hej, do tego kraba można od spodu wejść, to jest chyba to.
Okej, to w takim razie zobacz, czy to jest...
W którejś z tych dziur będzie prawdopodobnie guzik.
To hej, trzymam za ciebie kciuki, ponieważ ja cały czas pływam wokoło spawna i nic kompletnie nie widzę.
Czekaj, w tej dziurce byłem? Byłem, tu nic nie ma. Ej, ale tych dziur tu jest bardzo dużo. Tu nic nie ma. Tu... Też nic nie ma. Tych krabów ile tu jest? Są dwa?
E, tutaj jest jeszcze jeden.
Mam guzik.
Serio?
Mam guzik i to nawet nie w dziurze.
Okej.
Pod krabem.
A poczekaj, to w takim razie do ciebie dotrę, tylko jeszcze nie naciskaj.
Okej. E, gdzie on tutaj był? E, gdzie on był? E, gdzieś tu jest ten guzik na pewno. Przed chwilą go widziałem. E, e, gdzie on jest? <laughs> O, mam, dobra. To ja tu jestem pod krabem, czekam.
Jest!
Jesteś? Masz guzik?
E.
E, to tyle?
Okej.
E, czterdzieści sześć minut, trzydzieści pięć sekund i dziesięć milisekund.
A tylko czterdzieści sześć minut.
E, czy ja wiem, czy to jest e, aż taki dobry wynik? W sensie widzowie na pewno będą mieli krótszy odcinek, ale no udało nam się.
Nie jestem do końca pewna. Jedyne, co mam na naszą obronę, to to, że jadłam zupę w trakcie.
E, tak, a ja mam super dobry wzrok i tylko że nie, nie widzę zbyt dobrze pod wodą, więc musiałem szukać tego kraba. To tyle. E, do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!